Whatever it takes.
Jak pewnie część z Was widziała na Instagramie, w czwartek byłem na przedpremierze Endgame i gdybym nagrał recenzję zaraz po seansie, pewnie wyglądałaby jakoś tak.
No i co uważasz?
No, moim zdaniem, według mnie, kilka niedociągnięć jest.
Kilka niedociągnięć? A gdzie tu są dociągnięcia? To jest jakaś prowokacja.
No ale uznałem, że się wstrzymam i pójdę zobaczyć film drugi raz i nagram film na spokojnie. A co sądzę o filmie teraz? Zapraszam do oglądania. Zacznę może od wymienienia plusów i minusów bezspoilerowo dla tych, którzy jeszcze nie widzieli filmu w kinach, a później przejdę już do spoilerowego omówienia. Tak więc to, co z pewnością mi się tutaj podobało, to jakość i wykonanie całości. Podobnie jak w przypadku Infinity War, do którego chcąc nie chcąc będę się dzisiaj kilka razy odwoływał. Co za tym idzie, efekty specjalne również mimo kilku momentów były właściwie na najwyższym poziomie. Mimo tego, że w przypadku pierwszego seansu tego nie odczułem, tak po drugim mogę przyznać, że było tutaj dużo momentów, które były czystym fanserwisem, czyli niczym innym jak ukłonem w stronę fanów, którzy jakby nie patrzeć byli zżyci z tym światem i z tą serią od dziesięciu czy nawet już jedenastu lat. I nieważne już, czy były to momenty triumfu, czy momenty przegranej, bohaterowie otrzymali solidne pożegnanie z sagą ponad dwudziestu filmów. No niestety, prowadząc kanał filmowy, dosłownie nie sposób uciec od spoilerów, więc znaczna część wydarzeń nie była dla mnie zaskoczeniem. To, co mi się nie podobało jeszcze bez spoilerów, to to, że w niektórych momentach tempo całości siada i zwyczajnie nieco się dłuży. Za drugim razem było to już mniej odczuwalne, ale nadal myślę, że film mógłby być krótszy o dwadzieścia trzydzieści minut i naprawdę nic by się nie stało. No i było to pewnie po części spowodowane masą teorii i analiz, które robiłem na kanale, ale po obu seansach uznałem, że ten film był zwyczajnie za prosty. Wiecie, liczyłem tutaj na jakieś zagrywki rodem z Incepcji czy Interstellara, bo coś takiego mogły sugerować trailery. Tymczasem przypuszczenia i analizy okazały się dla mnie ciekawsze niż to, co przygotowali dla nas twórcy. Jednak mimo tego, że moim zdaniem mogło to wyjść jeszcze lepiej, to z pewnością jest to zakończenie sagi na godnym poziomie i coś, co zostanie w pamięci fanów na długo. Zresztą pisaliście mi już nie raz, że wybieracie się do kina na kolejne seanse, więc jak widać odnosi to niesamowity sukces. Dodam jeszcze, że jak macie możliwość i ochotę, to idźcie na seanse trzy D, bo widać różnicę i efekty są naprawdę dobre. Tak więc znacie już teraz moją ogólną opinię, a teraz przejdźmy do konkretnych przykładów. Tak więc ostrzegam już o potencjalnych spoilerach. Prawdopodobnie. Mimo tego, że jak dla mnie ostatnia scena walki była po prostu za krótka, to została zrobiona naprawdę dobrze. Podniesienie młota przez kapitana było jedną z rzeczy, które zostały mi zaspoilerowane przed seansem, ale mimo tego wyglądało to mega ciekawie. No i scena walki, w której Thanos nawalał swoją bronią w tarczę kapitana Ameryki, która została dosłownie roztrzaskana, też była świetna. Dobrze została tutaj odegrana także relacja Tony'ego Starka z rodziną oraz dramat, z jakim zmagają się nasi bohaterowie. Ogólnie aktorzy mieli w tej części więcej emocji do zagrania, przez co mogliśmy ich poznać z innej strony.
No i podobało mi się też to, co zrobiono tutaj z Thorem. Jednak nie mogłem traktować śmiertelnie poważnie ostatniej bitwy z Thanosem, kiedy wokół niego biegał gruby i zarośnięty Thor. Myślę, że gdyby w momencie przywołania obu broni do siebie zmienił się z powrotem w Thora, którego znaliśmy, nawet tylko na czas trwania walki, wypadłoby to dużo, dużo lepiej. Ale jak to już napisał ktoś z was w komentarzach, w końcu można powiedzieć, że ma się ciało jak Thor. I jeżeli chodzi o postacie, to najbardziej spodobał mi się moment na samym końcu, kiedy Thor dołączył do strażników, tworząc grupę Asgardians of the Galaxy. Po tej scenie nie mogę się doczekać kolejnych losów tych postaci, które mam nadzieję w takiej formie nastąpią. I tak jak uważam, że całość była naprawdę udana i zapewne jeszcze kiedyś wrócę obejrzeć ten film jeszcze raz, tak było tutaj kilka momentów, które mi zwyczajnie nie pasowały. I to pomimo grubego Thora podczas walki z Thanosem, o którym przed chwilą mówiłem. Był taki moment, kiedy przyszedł czas do ostatecznej bitwy dosłownie wszechświatów, gdzie to w jednym miejscu pojawiły się dziesiątki czy nawet setki postaci, tysiące przeciwników, Thanos, statki kosmiczne, potwory, stwory, wybuchy, gruzy i ogólny rozpierdziel. I w tym też momencie, w tym samym czasie, w tym samym miejscu pojawiły się chyba wszystkie damskie bohaterki, które brały udział w filmie. I nie zrozumcie mnie tutaj źle, bo z chęcią zobaczyłbym nawet cały oddzielny film o tej grupie bohaterek, które zmagają się z jakimś zagrożeniem. Jednak w tym miejscu według mnie było dodane to mocno na siłę i miałem takie samo wrażenie przy obu seansach. Przy obu uznałem też, że właściwie postać Kapitan Marvel była tutaj niekoniecznie potrzebna. I gdyby nie wprowadzono jej do uniwersum jej solowym filmem, to i tutaj zamieniając kilka scen, cała akcja mogłaby się potoczyć dokładnie tak samo. Łącznie z uratowaniem Starka przez kogoś innego. Jeszcze innym momentem było przekazanie tarczy Kapitana Ameryki. W momencie, gdy dosłownie dziesięć metrów dalej stoi Bucky, który był chyba najważniejszą osobą dla Steve'a przez te wszystkie lata, on przekazuje tarczę Falconowi, który, no, według mnie jest jedną z najmniej ciekawych postaci w całym M C U. Zresztą jego zadaniem od zawsze był atak z powietrza, więc nie za bardzo rozumiem, na co zda się mu tarcza. No a tarcza we współpracy z futurystyczną metalową ręką Bucky'ego byłaby z pewnością ciekawym urozmaiceniem. I tak jak zdaję sobie sprawę, że Bucky nie od zawsze był dobrą postacią, tak myślę, że byłby tutaj zdecydowanie lepszym wyborem. Tak jak w Infinity War każda z postaci miała odpowiednią ilość czasu na ekranie, targały nią inne emocje i wszystko było odpowiednio ułożone, tak tutaj nie do końca mi się to zgrywało. Myślę, że twórcy troszeczkę polegli na tym, co w Infinity War naprawdę im się udało. Mimo trzech godzin filmu i mniejszej ilości postaci, miałem czasami wrażenie, jakby niektóre sceny były robione w pośpiechu i nie czułem chyba tego, co zaplanowali twórcy. Wiecie, Quill był wkurzony do tego stopnia za zabójstwo Gamory, że zaczął układać Thanosa w najmniej odpowiednim momencie właściwie wszechświata. A kiedy w końcu zobaczył ją ponownie, jedyne co usłyszeliśmy to żart rzucony w jej kierunku. To samo właściwie tyczyło się reszty postaci, ale z drugiej strony rozumiem, że ciężko było to pogodzić z ogromną batalią, która toczyła się nad ich głowami. Co jest już bardziej śmieszne, a nie złe, to ostatnia scena z Peterem, który wraca do szkoły. Wyobraźcie sobie pięć lat na ziemi w chaosie, żałobie i w nieładzie, co widać po otoczeniu.
I nagle połowa wszechświata wraca do życia, a pierwsze co robią nasi bohaterowie to jak gdyby nigdy nic idą do szkoły. Było to pewnie mini wprowadzenie do nowej części Spidermana, ale mimo tego uznałem to za nieco dziwne. No ale za to scena, w której kapitan chwyta w dłoń młot Thora i prowadzi cały legion Avengersów do natarcia, wynagradza wszelkie mniejsze niedociągnięcia. A scena, w której na samego kapitana z rozwaloną tarczą nadciąga armia wroga, jest chyba najlepszym kadrem z całego M C U. Mógłbym tak jeszcze wymienić kilka scen, ale to chyba nie o to w tym chodzi. Finalnie, mimo tego, że osobiście zmieniłbym kilka rzeczy, całość prezentuje się naprawdę dobrze i z pewnością ląduje gdzieś w pierwszej piątce moich ulubionych filmów M C U. Fani po tylu latach zasługiwali na godne pożegnanie z postaciami i godne zakończenie tej mega długiej historii, która jest właściwie jedenastoletnim serialem. Co ciekawe, potwierdziła się cała masa teorii, a część okazała się w ogóle nietrafiona. Dajcie znać, jeżeli chcecie zestawienie teorii, które się sprawdziły, z tymi, które się nie sprawdziły. No i oczywiście, jeżeli macie okazję i możliwość, to obczajcie Endgame jeszcze raz, być może nawet w IMAXowym trzy D, bo naprawdę warto. Ja planuję jeszcze kilka filmów na ten temat, z czego większość pojawi się już raczej po majówce. Dajcie znać, jakie wy macie opinie o tym filmie, co podobało wam się najbardziej, a co wam się nie podobało. Nie zapomnijcie też o subskrypcji kanału i ocenie pod filmem. Dzięki wielkie za oglądanie i do zobaczenia już niedługo w kolejnych odcinkach. Prawdopodobnie.